Starszy mężczyzna upokorzony i wyrzucony z hotelu za swój wygląd, ale prawda wszystkich zszokowała. Antoni, mężczyzna naznaczony latami zmagań i poświęceń, przybywa do luksusowego hotelu i spotyka się z uprzedzeniami i dyskryminacją społeczną ze względu na swoje proste ubranie i znoszone buty. Ich przybycie obnaża trudną rzeczywistość, wykluczenie oparte na powierzchownych ocenach i postawie ignorującej prawdziwą historię przezwyciężania i wyzwań stojących przed każdym człowiekiem. W tym ostentacyjnym środowisku zimne spojrzenie młodej recepcjonistki ujawnia fatalny błąd w ocenie, a szokujący zwrot akcji, który się dokonuje, obiecuje przemienić ból starszego mężczyzny, wyrzuconego i upokorzonego w hotelu za swoje ubranie, w potężną lekcję empatii i zmiany postaw. Przygotuj się na śledzenie każdego szczegółu tej narracji i odkryj sekrety, które mogą zmienić twoje postrzeganie tego, co naprawdę liczy się w życiu. I pozostań do końca, aby odkryć, jak nawet w obliczu tak wielu przeciwności losu, zarezerwowało dla Antoni przemieniającą i inspirującą niespodziankę. Nie będziesz chciał przegapić żadnego szczegółu tej historii, która zaprzecza pozorom i zachęca nas do ponownego przemyślenia sposobu, w jaki postrzegamy innych. W pracowity poranek w stolicy Antoni, starszy mężczyzna naznaczony latami pracy i wyzwaniami życia, udał się do imponującego, renomowanego hotelu zlokalizowanego w samym sercu miasta. Ubrany w proste ubrania noszące ślady czasu i buty, które chodziły już po wielu ulicach, przeszedł przez automatyczne drzwi holu z błyszczącymi podłogami i nowoczesnym wystrojem, który podkreślał luksusową atmosferę. Antoni, oczami odzwierciedlającymi spokój nabyty przez lata, wszedł do eleganckiego pokoju i pewnymi, acz dyskretnymi krokami ruszył szerokim korytarzem prowadzącym do lady usługowej. W recepcji Klara, młoda kobieta odpowiedzialna za pierwsze wrażenie hotelu, od razu zauważyła kontrast pomiędzy wyglądem gościa a wyrafinowaniem otoczenia. Ubrana w nienaganny strój i postawa wyrażająca dumę z oferowanej usługi, Klara szybko oceniła starszego mężczyznę, dochodząc do wniosku, że jego prosty wygląd nie pasuje do zwykłego profilu gości przybywających luksusowymi pojazdami lub taksówkami luksusowymi. Nie marnując czasu, młoda recepcjonistka poinformowała stanowczo, ale tonem łączącym formalność i dystans, że wszystkie miejsca noclegowe w hotelu są zarezerwowane dla klientów spełniających wysoki standard. Dobór jego słów, choć wyważony, niósł ze sobą ciężar uprzedzeń, które wkrótce okazały się fatalnym błędem dla każdego, kto nie potrafił patrzeć poza pozory. Antoni, czując się zraniony, ale wciąż zdeterminowany, poprosił o rozmowę z kierownictwem, wierząc, że sytuację można spokojnie przeanalizować. Oto przerwa.
Zanim przejdziemy dalej, jeśli nie możesz się doczekać, jak zakończy się ta historia, a jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, skorzystaj z okazji, aby zrobić to teraz. Kolejne chwile przyniosą jeszcze więcej niespodzianek i refleksji, które zmienią twoją wizję szacunku i człowieczeństwa. Ryszard, kierownik odpowiedzialny za funkcjonowanie hotelu, podszedł z uważnym spojrzeniem i niezachwianą postawą. Analizując sprawę, zasugerował, aby starszy mężczyzna poszukał innej, mniej wyrafinowanej kwatery, zlokalizowanej kilka przecznic dalej, pokazując, że w tym miejscu zdawało się, że jest miejsce tylko dla osób spełniających określony standard. Odmowa Antoni przyjęcia tej sugestii ujawniła atmosferę napięcia, która rozprzestrzeniła się po całym korytarzu. W nienagannej atmosferze wezwano ochroniarza, który zdecydowanymi ruchami poprowadził mężczyznę długimi korytarzami prowadzącymi do strefy usług, oddalając go od głównego holu, w którym królowała elegancja. Na przyjęciu, które było zatłoczone, spojrzenia obecnych wyrażały zdziwienie i dezaprobatę. Zapadła niezręczna cisza, podczas gdy Antoni, z twarzą naznaczoną oburzeniem i bólem z powodu wyrzucenia z miejsca publicznego, odczuwał każdy krok jako dodatkowy ciężar w swojej i tak już bolesnej podróży. Podczas przymusowej podróży scenariusz uległ zmianie. Korytarze, wcześniej symbolizujące ekskluzywną usługę, teraz odsłoniły środowisko, w którym pragmatyzm mieszał się z zakulisową rutyną. To właśnie na tej trasie Sylwia, odpowiedzialna za obszar wsparcia, była świadkiem tej sceny oczami wyczulonymi na wszelką niesprawiedliwość. Widząc, jak nieludzki sposób potraktowano Antonia, nie wahała się działać. Podszedł do niego ze współczuciem i bez zastrzeżeń podał mu aspirynę. Prosty gest kontrastujący z zimnym i bezosobowym traktowaniem reszty zespołu. Jeśli twoje wrażenie na temat tej historii wciąż się kształtuje, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Podczas gdy ochroniarz kontynuował swoje zadanie, korytarze wypełniły się pomrukiwania i spojrzenia pełne obrzydzenia ze strony tych, którzy nawet nie zajmując otwartego stanowiska, odczuwali ciężar niesprawiedliwości. Wśród cieni środowiska usługowego Sylwia zdecydowała się na bardziej aktywną interwencję. Zaprowadziła Antoni do własnej rezydencji, położonej w skromnej dzielnicy miasta, gdzie mieszkała z mężem Gabrielem. Zaproszenie było przepełnione empatią i poczuciem solidarności, jakiego nie można było znaleźć w zimnych korytarzach hotelu. W małym domu Sylwii i Gabriela otoczenie całkowicie kontrastowało z luksusem hotelu. Rezydencja miała proste meble i dekoracje, które opowiadały historie o walkach i cichych podbojach. Antoni został przyjęty z prawdziwym ludzkim ciepłem i uznał starą sofę w salonie za tymczasowe schronienie. W miarę upływu godzin współistnienie stało się balsamem na rany zadane upokorzeniem poprzedniego dnia. Tam, Wśród cichych rozmów i gestów solidarności starszy człowiek poczuł się choć przez chwilę zrozumiany i doceniony. Następnego dnia z odnowioną twarzą i oczami, w których tlił się płomień odrodzonej nadziei, Antoni postanowił wrócić do hotelu. Zanim Antoni mówił dalej, podeszła Sylwia z wyrazem troski na twarzy. Ona, wciąż wstrząśnięta upokorzeniem, jakiego doświadczył Antoni, nalegała, aby starszy mężczyzna nie wracał do hotelu, obawiając się, że ponowne przeżycie tego zimnego i wrogiego otoczenia może ponownie otworzyć głębokie rany. Łagodnym tonem argumentowała, że miejsce pełne bolesnych wspomnień nie jest idealnym miejscem do szukania odkupienia lub zmiany, próbując uchronić go przed nowym cierpieniem. Jednak w zdeterminowanym spojrzeniu Antoni kryła się motywacja wykraczająca poza zwykłą chęć skonfrontowania się z przeszłością. Wydawało się, że jest on zdeterminowany, aby tę niesprawiedliwość przekształcić w szansę na napisanie swojej historii na nowo i, co zaskakujące, naprawienie utrwalonych w niej błędów. I tak kontynuował swój plan. Kiedy ponownie wszedł do holu, jego krok, naznaczony teraz stanowczością będącą mieszaniną zmęczenia i determinacji, odbił się echem w korytarzach budynku, gdzie luksus i uprzedzenia w okrutny sposób zmieszały się. Powoli podszedł do kontuaru, tym razem z zamiarem ujawnienia czegoś, czego nikt się nie spodziewał. Po przybyciu na miejsce wydawało się, że atmosfera w pokoju nieznacznie się zmieniła. Personel hotelu, który wcześniej był nieelastyczny, teraz stanął w obliczu nieoczekiwanej sytuacji. Antoni spokojnym spojrzeniem i postawą odzwierciedlającą całe doświadczenie zgromadzone przez lata, ujawnił swoją prawdziwą tożsamość. Był właścicielem lokalu. Ta wiadomość zaskoczyła wszystkich, wywołując mieszaninę zdziwienia i zawstydzenia. Na twarzach, które wcześniej wyrażały pogardę i arogancję, teraz widać było zdziwienie i żal. Napięcie, które panowało chwilę wcześniej, ustąpiło miejsca atmosferze pełnej refleksji i wyrzutów sumienia. Antoni, zachowując spokój i godność, wyraził swoje głębokie rozczarowanie bezosobowym i uprzedzonym sposobem, w jaki został potraktowany. Nie podnosząc głosu i nie uciekając się do obelg, tłumaczył, że szacunku do ludzi nie można mierzyć wyglądem ani statusem społecznym. Jego relacja była jasna i poruszająca i pokazała, że prawdziwa istota człowieka leży w jego zdolności do humanitarnego postępowania, bez względu na okoliczności. Spokojnym, ale stanowczym tonem Antoni wyjaśnił, że nie zareagował od razu na upokorzenie poprzedniego dnia, ponieważ chciał obserwować, jak daleko sięga to traktowanie, próbując zrozumieć głębokość uprzedzeń, jakim był poddawany. Zdradził, że choć pokonał drogę biedy i odniósł sukces, nigdy nie porzucił istoty, która uczyniła go tym, kim zawsze był. Dlatego nadal ubiera się prosto, bo dobrze czuje się w swojej historii i ceni każdy rozdział swojej podróży. Jego zdaniem, choć wiele osób może spotkać się z podobną sytuacją, Nikt nie powinien być źle traktowany ze względu na swój wygląd. Zaskoczony i wzruszony gestem Sylwii, która zaprosiła go do swojego domu, publicznie ją pochwalił, dziękując emocjonalnie i szczerze za gościnność, dając jasno do zrozumienia, że takie chwile wzmacniają wagę traktowania każdego człowieka z szacunkiem i godnością, na jaką zasługuje. Wyznał, że w środku złości był skłonny do bardziej agresywnych działań, ale gest Sylwii, który go uspokoił i pokazał inne spojrzenie na sytuację, mocno złagodził jego zamiary. Antoni podkreślił, że nikt nie powinien być źle traktowany ze względu na swój wygląd i poprosił wszystkich, aby docenili Sylwię i podziękowali jej, ponieważ jej działania stanowią drogę do przyszłości, w której zwycięży szacunek i godność. To odkrycie zmieniło atmosferę w pomieszczeniu. Niektórzy pracownicy wzdrygnęli się, inni byli zaskoczeni i zawstydzeni swoim wcześniejszym zachowaniem. Antoni powściągliwymi gestami zaproponował wewnętrzną zmianę, pełny przegląd sposobu, w jaki zespół wchodzi w interakcję z klientami. Podkreślił, że w tym miejscu nie będzie już miejsca na uprzedzenia i że wszyscy pracownicy powinni zostać przeszkoleni, aby traktować każdą osobę z godnością, na jaką zasługuje. Teraz, gdy zwrot akcji został już ujawniony, zastanów się, jakbyś się czuł, będąc na miejscu Antonia. Podziel się wrażeniami w komentarzach. Wśród wprowadzonych zmian Sylwia została uznana za jedyną pracownicę, która zachowała się humanitarnie i odważnie. Jej postawa podczas zdarzenia była wzorowa, dzięki czemu zaczęła pełnić bardziej odpowiedzialne role w hotelu. Zespół stojący obecnie przed koniecznością odnalezienia się na nowo i przyjęcia prawdziwie włączającej postawy, rozpoczął proces wewnętrznej transformacji, którego celem było wyeliminowanie wszelkich śladów uprzedzeń. Dzień upłynął w atmosferze odnowy i odpowiedzialności. Hotel, niegdyś symbol ekskluzywności opartej na pozorach, został teraz zmuszony do ponownego przemyślenia swoich praktyk. Antoni, nawet po upokorzeniach i wyzwaniach, które z łatwością mogły go pokonać, pokazał, że prawdziwa siła tkwi w umiejętności przebaczania i dążeniu do ciągłego doskonalenia. W każdym korytarzu, w każdym pokoju echo tego wydarzenia stanowiło ostrzeżenie, że szacunek to nie tylko słowo, ale codzienna praktyka. Kolejne dni upłynęły pod znakiem szeregu znaczących zmian. Kierownictwo hotelu zorganizowało szkolenia, które dotyczyły nie tylko jakości usług, ale przede wszystkim znaczenia dostrzegania człowieka za każdą twarzą. Każdemu pracownikowi zaczęto codziennie przypominać, że wartość zakładu mierzy się nie tylko luksusem obiektów, ale także uczciwością, z jaką traktuje on każdą osobę, która staje na jego drodze. W miarę upływu miesięcy przemiany w hotelu uwidaczniały się nie tylko w wyglądzie korytarzy czy nowym podejściu pracowników, ale przede wszystkim w sposobie witania klientów. Historię Antonia zaczęto opowiadać jako przykład pokory i zwycięstwa. Wiele osób zastanawiało się, jak ktoś, kto doświadczył tak wielkiego upokorzenia, zdołał zachować spokój i przekształcić tę sytuację w okazję do nauki i zmiany. Historia starszego mężczyzny zainspirowała zarówno pracowników, jak i gości, którzy zaczęli patrzeć na to miejsce innymi oczami. Oczami, które teraz chciały widzieć człowieka w całości, bez pochopnych osądów. Podróż Antoni splatała się z podróżami innych i stopniowo hotel stał się symbolem odkupienia i odporności. W deszczowe popołudnie, kiedy krople pozostawiły ślady na oknie holu, Antoni sam przechadzał się po korytarzach lokalu, teraz cichych i pełnych czci, gdzie każde pomieszczenie opowiadało historię lekcji wyciągniętej dużym kosztem. Przeszedł obok miejsca, w którym wcześniej widziano upokorzenie, ale teraz dostrzegł możliwość nowego początku dla każdego, kto odważył się zajrzeć do środka i rozpoznać swoje błędy. Wpływ tego epizodu utrzymywał się przez długi czas. Zmiany instytucjonalne w hotelu miały wpływ na inne sieci i stopniowo inne obiekty zaczęły przyjmować bardziej włączające i humanitarne praktyki. Odwaga Antoni stała się punktem odniesienia, pokazując, że nawet w obliczu pozornie ślepej uliczki można przekształcić przeciwności losu w szansę na rozwój i ewolucję. Jego historię zaczęto studiować na kursach służby i zarządzania, a wielu profesjonalistów zainspirowało się jego spokojną i zdecydowaną postawą w obliczu uprzedzeń. Wśród wielu stojących przed nim wyzwań, ścieżka Antonia okazała się pełna niepowodzeń i momentów głębokiej bezbronności. Osoba starsza kilkakrotnie musiała stawić czoła sytuacjom, które sprawiły, że poczuła się bezradna. Osądzające spojrzenia, gwałtowne gesty i poczucie izolacji, które wydawało się przytłaczające. W jednej z takich chwil, idąc ulicą w środku zimnego wiatru, który zdawał się odzwierciedlać dezaprobatę społeczeństwa, przypomniał sobie dni walki i zwycięstw. Każda blizna na jego duszy była dowodem na to, że ludzkość potrafi czasami być okrutna, ale przebaczenie i odporność to siły zdolne odmienić przeznaczenie. Nawet w obliczu przeciwności losu Antoni nigdy się nie zniechęcał. Jego podróż, początkowo naznaczona odrzuceniem i uprzedzeniami, stała się przykładem przezwyciężenia. W scenariuszu pełnym luksusów, który ukrywał prawdziwą ludzką istotę, pokazał, że wartość człowieka nie leży w ubraniach i dodatkach, ale w zdolności do pozostania nienaruszonym i pełnym współczucia. Było to w dniu, w którym słońce nieśmiało wyłoniło się zza chmur, starszy mężczyzna zdecydowanymi krokami ponownie przeszedł hotelowymi korytarzami, aby promować ostateczną i przemieniającą interwencję. W szczytowym okresie transformacji wewnętrzna restrukturyzacja hotelu osiągnęła zaskakujący poziom. Antoni zaproponował stworzenie programu powitalnego, którego celem było przeszkolenie pracowników w zakresie rozpoznawania i doceniania wyjątkowości każdego człowieka. Program ten, obejmujący sesje szkoleniowe i refleksyjne, Stał się punktem odniesienia nie tylko dla sieci hoteli, ale dla różnych sektorów rynku, które dążyły do humanizacji obsługi. Placówka zaczęła wyświetlać w swoich salach konferencyjnych zdjęcia przedstawiające historię starszej osoby i trudne momenty, które doprowadziły ją do walki z uprzedzeniami, przekształcając jej osobistą historię w zbiorowy przykład przezwyciężenia. W miarę jak program nabierał na sile, Sylwia kontynuowała swoją podróż z pokorą i oddaniem. Jego postępowanie, które kiedyś było promykiem światła w mroku uprzedzeń, zainspirowało współpracowników i klientów do ponownego przemyślenia własnego postępowania. Sama Sylwia kilkakrotnie była zapraszana do udziału w debatach i spotkaniach, podczas których dzieliła się swoimi doświadczeniami, podkreślając, że proste gesty mogą wywołać głębokie zmiany. Jego historia nie ograniczała się do zdarzenia, które miało miejsce w hotelu, ale została rozszerzona, aby pokazać, że współczucie może rozkwitnąć nawet w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie zachęca nas do ciągłego dostarczania treści, które naprawdę robią różnicę. W środku tej transformacji inne nieoczekiwane wydarzenia rzuciły światło na losy Antoni i zespołu hotelowego. W zimny jesienny poranek, gdy na liściach drzew jeszcze świeciła rosa, grupa klientów poruszona doniesieniami o zmianach, jakie zaszły, zebrała się, aby wesprzeć nową filozofię obsługi. Ci, którzy wcześniej szczycili się pustą ekskluzywnością, zrozumieli, że prawdziwa elegancja polega na ludzkim traktowaniu innych. Każde spojrzenie i każdy gest uznania przypominały, że szacunek jest bezcenny, a empatia jest nieocenioną wartością. Remont, który miał miejsce w hotelu, zainspirował nawet do współpracy z instytucjami społecznymi. Organizacje lokalne połączyły siły, aby promować działania włączające i wspierające osoby w trudnej sytuacji. Doświadczenie Antoni zaczęto wykorzystywać jako praktyczny przykład w warsztatach i szkoleniach podnoszących świadomość, mających na celu humanizację opieki. Starszy mężczyzna, który kiedyś był celem upokorzenia, został teraz uznany za mistrza w sztuce przekształcania bólu w naukę, a odrzucenia w szansę na zmianę. Z biegiem miesięcy historia Antoni nabierała jeszcze głębszych konturów. Pewnego zimowego popołudnia, kiedy nad miastem zaczął delikatnie opadać śnieg, starszy mężczyzna postanowił ponownie odwiedzić stary hotel. Tym razem środowisko zostało całkowicie odnowione, zarówno pod względem dekoracji, jak i nastawienia pracowników. Zdawało się, że każdy zakątek establishmentu opowiada historię przezwyciężenia, które odmieniło nie tylko instytucje, ale także życie wszystkich, którzy tam pracowali i przejeżdżali. Ciche korytarze i szczere uśmiechy pracowników świadczyły o prawdziwym przywiązaniu do szacunku i równości. Idąc korytarzem, Antoni wspominał trudne chwile w swoim życiu.
Wyobraził sobie dni, kiedy trudności wydawały się nie do pokonania, kiedy każdą przeszkodę stawiano w obliczu cichej odwagi i kiedy nadzieja była jedyną wierną towarzyszką. Każda blizna na jego skórze opowiadała historię walki i zwycięstwa, a teraz zobaczył, że te oznaki bitwy były powodem do dumy, ponieważ pokazały, że istoty ludzkie są w stanie przemienić przeciwności losu w siłę. To wspomnienie nawiedziło jego umysł z pewnością, że prawdziwy szacunek bierze się z uznania własnych słabości i umiejętności ich pokonywania. Wewnętrzna przemiana wywołana tym epizodem rozciągnęła się poza mury hotelu. Zmiany promowane przez starszego mężczyznę odbiły się szerokim echem w lokalnej społeczności, a nawet zainspirowały innych właścicieli firm do ponownej oceny kryteriów usług w swoich placówkach. Podczas spotkań, seminariów i nieformalnych spotkań raport Antonia był wymieniany jako przykład tego, jak można wykorzenić uprzedzenia, gdy zwycięży empatia i poczucie odpowiedzialności. Jego przykład wywołał głębokie debaty i zachęcił wszystkich do refleksji nad podstawowymi wartościami, które powinny kierować relacjami międzyludzkimi. Z biegiem czasu doniesienia o zmianach mnożyły się. Byli klienci, którzy wcześniej przyjeżdżali z tą samą atmosferą wyższości, zaczęli być poruszeni nową rzeczywistością, która została ustalona. Wiele osób zdało sobie sprawę, że zróżnicowana opieka nie jest związana ze statusem czy wyglądem, ale z możliwością traktowania każdej osoby z szacunkiem, na jaki zasługuje. Hotel stał się inspirującym przykładem, a droga Antoni została przekształcona w symbol odwagi, który stał się dla wszystkich bodźcem do ponownego przemyślenia swojego nastawienia. Podczas zimnej nocy, kiedy światła miasta jasno świeciły na chodniku, nieoczekiwana sytuacja ponownie rozpaliła płomień zmian. W trakcie rutynowego przyjęcia młody pracownik hotelu stanął twarzą w twarz z klientem, który wykazał się wyjątkową bezbronnością. Pamiętając lekcje, jakich nauczył nas epizod Antonia, młody człowiek zachował się z życzliwością, która zaskoczyła wszystkich. Bez wahania poprowadził klienta do zarezerwowanej przestrzeni, gdzie powitanie było priorytetem, pokazując, że nauka tego dnia została przez wszystkich zinternalizowana. Skutki całej tej transformacji były powszechnie odczuwalne. Hotel nie tylko zrekonfigurował swoją politykę usługową, ale także zaczął aktywnie uczestniczyć w projektach społecznych mających na celu włączenie i docenienie osób mniej uprzywilejowanych. Partnerstwa z instytucjami wspierającymi i tworzenie kampanii uświadamiających na temat poszanowania różnic przekształciły środowisko biznesowe w przykład tego, jak sektor prywatny może przyczynić się do tworzenia bardziej sprawiedliwego społeczeństwa. Każda akcja promowana w hotelu utwierdzała w przekonaniu, że godności człowieka nie można mierzyć etykietami ani wyglądem, ale raczej umiejętnością przyjęcia i zrozumienia innych. Z biegiem lat hotel ugruntował swój nowy wizerunek, a historia Antonia zaczęła być opowiadana w kręgach konwersacyjnych, wykładach i szkoleniach. Korytarze, które niegdyś były miejscem poniżeń, stały się niemymi świadkami wewnętrznej rewolucji. Pamięć o nieludzkim traktowaniu została zastąpiona doniesieniami o wdzięczności i współistnieniu opartym na wzajemnym szacunku. Każdy zakątek budynku przypominał wszystkim, że prawdziwy luksus polega na umiejętności przyjmowania i doceniania innych bez różnicy. W środku tej transformacji zaczęły pojawiać się nowe historie o przezwyciężaniu. Pracownicy, którzy wcześniej przestrzegali sztywnych standardów usług, zaczęli opracowywać osobiste projekty mające na celu promowanie dobrego samopoczucia i włączenia społecznego. Wśród nich Sylwia wyróżniała się nie tylko gestem współczucia, który zmienił bieg tego pamiętnego dnia, ale także determinacją do zmiany otaczającego ją środowiska. Jego osobista podróż, naznaczona wyzwaniami i pokonywaniem, zainspirowała współpracowników i gości do spojrzenia poza pozory i docenienia istoty każdego człowieka. Podczas gdy ustalał się nowy harmonogram, Antoni sam poświęcił się częstym odwiedzaniu hotelu. Ich obecność, która wcześniej była powodem wykluczenia, stała się teraz żywym symbolem wprowadzonej zmiany. Podczas każdej wizyty chodził po korytarzach z spokojną i dumną postawą, obserwując szczere uśmiechy pracowników i zadowolenie klientów, którzy byli witani bez wyjątku. Starszy mężczyzna w każdym szczególe odnalazł przypomnienie, że ludzkość może odrodzić się nawet w najbardziej sztywnych strukturach i że przebaczenie i zrozumienie są w stanie przemienić losy. Trajektoria Antonii i hotelu stała się przedmiotem badań w kilku instytucjach, które starały się zrozumieć mechanizmy zmian w środowiskach korporacyjnych. Jego raport posłużył za przykład dla menedżerów i specjalistów D S K usług, pokazując, że uprzedzenia można wykorzenić, koncentrując się na edukacji, aktywnym słuchaniu i uznawaniu wartości ludzkiej. Na sympozjach i spotkaniach szkoleniowych jego historię opowiadano z emocjami i stanowiła inspirację dla innych liderów do ponownego przemyślenia swoich praktyk i przyjęcia bardziej włączającej i ludzkiej postawy. W słoneczne popołudnie, kiedy delikatne ciepło słońca wdarło się do zakamarków hotelu, nowy zwrot akcji zapewnił ciągłość tej historii. Grupa klientów pod wrażeniem wprowadzonych zmian postanowiła uhonorować Antoni, organizując kameralne spotkanie w hotelowym lobby. Tam, w ciepłym świetle i w obecności osób z różnych środowisk, starszy mężczyzna został uznany nie tylko za właściciela lokalu, ale także za mentora, który uczył wszystkich, jak ważne jest traktowanie każdego człowieka z szacunkiem, na jaki zasługuje. Wydarzenie to obfitowało w emocjonalne świadectwa, a każda historia podkreślała, jak prosta postawa szacunku może przemienić życie i stworzyć trwałe więzi. Wraz z zakończeniem tego spotkania przesłanie transformacji rozeszło się poza mury hotelu. Historie o przezwyciężaniu i zmianie zaczęły krążyć w mediach społecznościowych i kręgach społecznych, docierając do osób, które do tej pory wierzyły, że uprzedzenia są barierą nie do pokonania. Przykład Antoni i jego zespołu stał się latarnią nadziei dla wielu, którzy w obliczu podobnych wyzwań znaleźli inspirację w historii starszego mężczyzny do poszukiwania nowego sposobu życia. Następnie hotel zaczął rozwijać szereg projektów mających na celu nie tylko poprawę usług, ale także promocję wydarzeń kulturalnych i społecznych, które skupiały różne grupy społeczne. Organizowano wystawy, wykłady i warsztaty, a wszystkie skupiały się wokół tematu wzajemnego szacunku i doceniania różnic. Każda inicjatywa była zaproszeniem dla społeczności do zjednoczenia się wokół idei, że prawdziwa elegancja polega na uznaniu ludzkiej wartości i umiejętności przyjmowania bez wyjątku. Czas mijał, a hotel ugruntował nową tożsamość. Przestrzeń, która wcześniej była sceną wykluczeń i pochopnych ocen, została przekształcona w miejsce, w którym każdy szczegół został przemyślany, aby celebrować różnorodność. Byli pracownicy, obecnie przeszkoleni i wrażliwi na potrzeby każdego klienta, wszędzie szerzą przesłanie, że każdy człowiek, niezależnie od wyglądu czy pochodzenia, zasługuje na godne traktowanie. Antoni, który przeszedł tak wiele, teraz dostrzegł odbicie swojej własnej podróży w uśmiechu każdego pracownika i szczerym uznaniu klientów. W pogodną noc, kiedy panowała cisza, a hotelowe światła delikatnie oświetlały korytarze, refleksja o szacunku nabrała jeszcze głębszego tonu. Antoni szedł samotnie, kontemplując każdą przestrzeń, która była sceną tak bolesnego i przemieniającego procesu. Samotność tego spaceru była metaforą chwil, w których ludzkość zmuszona jest stawić czoła własnym błędom, ale jednocześnie każdy krok oznaczał możliwość nowego startu, szansę na zrobienie czegoś inaczej i pozostawienie po sobie dziedzictwa, które będzie inspirować przyszłe pokolenia. Dziedzictwo Antoni przetrwało i z biegiem lat hotel stał się punktem odniesienia nie tylko w obszarze zakwaterowania, ale także jako przykład włączającego zarządzania i doceniania ludzi. Podróż starszego mężczyzny została opowiedziana przez przewodników wycieczek i wspomniana na szkoleniach korporacyjnych, co posłużyło jako dowód, że prawdziwa wielkość objawia się w chwilach największej bezbronności. Każdy pokój, każdy korytarz i każdy szczery uśmiech pracowników przypominał wszystkim, że zmiana jest możliwa, jeśli zdecydujemy się działać ze współczuciem i odpowiedzialnością. Historia Antoni kończy się pewnością, że szacunek musi być bezwarunkowy. W każdym szczególe jego podróży, od chwili złego traktowania aż do zwycięstwa nad uprzedzeniami, wykazano, że wartości człowieka nie można mierzyć na podstawie jego wyglądu. Hotel, niegdyś symbol wykluczenia, stał się wizytówką zmian. Nauki tamtego dnia odbiły się echem w każdym sercu, które miało okazję usłyszeć jego przesłanie. Powiedz nam zatem, czego nauczyłeś się z tej historii? Podziel się swoimi wrażeniami w komentarzach i pomóż szerzyć ten łańcuch transformacji. Ta historia, która rozpoczęła się od upokorzenia i uprzedzeń, znalazła swój finał w żywym przykładzie zmiany i odporności. Trajektoria Antoni okazała się potężnym przypomnieniem, że każdy gest szacunku może być początkiem nowej historii. Odmieniony hotel realizuje misję przyjmowania wszystkich bez różnicy, pokazując, że prawdziwa szlachetność polega na uznaniu godności każdego człowieka. Dziękuję za śledzenie każdego szczegółu tej podróży. Zanim odszedłeś, zdałeś sobie sprawę, jak historie o przezwyciężeniu i szacunku zmieniają życie, prawda? Jeśli podobają Ci się te niesamowite historie i chcesz zobaczyć więcej tego typu treści, obejrzyj końcowy ekran, który się teraz pojawi. Kliknij, aby polubić kanał i nie przegapić żadnej z tych wpływowych historii. Dodatkowo specjalnie dla Ciebie wybraliśmy polecany film zawierający więcej ekscytujących historii i historii takich jak ta, które z pewnością Cię zainspirują. Przygotowaliśmy dla Ciebie także kolekcję filmów z podobnymi historiami. Po prostu kliknij łatwo na ekranie, a te lekcje będą Cię wzruszać i przekształcać. Do zobaczenia w następnym filmie, w którym czekają na Ciebie nowe historie o przezwyciężaniu i inspiracji, które mogą poruszyć Twoje serce.